Jak wybłagać podwyżkę? Top 5 absurdalnych pomysłów na zdobycie podwyżki. 1. Udawaj jasnowidza. Wchodzisz do gabinetu szefa i mówisz z pełną powagą. Czuję, że przyszłość twojej firmy jest zagrożona, ale jest sposób, aby ją uratować. Widziałem to w wizji. Potrzebujesz mnie na wyższym stanowisku i z większym wynagrodzeniem. Dla lepszego efektu możesz przynieść kryształową kulę lub kartę tarota. Jeśli szef się zaśmieje, to połowa sukcesu. 2. Zorganizuj demonstrację, zaproś znajomych z działu i zróbcie mini protest pod biurem szefa z hasłami w stylu podwyżki teraz albo nigdy. Swing, kto nie daje podwyżki, ten traci ludzi. Bonus, transparent z waszym zdjęciem, w tle dramatyczny napis przyszłość firmy zależy od nas. Uwaga, demonstracja powinna być pokojowa i pełna dobrego humoru. 3. Na litość, panie prezesie. Przyjdź do biura z kanapką z suchym chlebem i napisem na kubku kawa na kredyt. Podczas rozmowy wzdychaj ciężko i niby przypadkiem wspomnij: ostatnio musiałem jeść makaron bez przypraw, a mógłbym robić dla ciebie jeszcze więcej, gdyby starczyło na obiady. Jak dobrze pójdzie, dostaniesz nie tylko podwyżkę, ale i kupon na lunch. 4. Karaoke wyzwanie. Przygotuj piosenkę, na przykład na melodię We Will Rock You. Queen. We need raises, we're not lazy, working hard, making money crazy. Zaśpiewaj to na spotkaniu firmowym. Jeśli szef ma poczucie humoru, możesz stać się firmową legendą, a przy okazji wyróżnić się na tle innych. 5. Projekt życia. Opowiedz szefowi, że masz genialny pomysł na projekt, który podbije rynek, ale wymaga specjalnego wsparcia finansowego. Używaj wielkich słów: innowacja, skalowalność, przewaga konkurencyjna. Gdy szef zapyta, co to za projekt, odpowiedz z dumą. Moja pensja oczywiście. Jak mogę pracować efektywniej, jeśli się martwię o rachunki? Który pomysł wypróbujesz jako pierwszy?